Kolejna poprawka 18 z zestawienia ruchu 2050 dotycząca obowiązku szczepień posłów i senatorów.
Bardzo proszę stanowisko pana ministra, jednocześnie senatora. Bardzo proszę.
Przeciw.
Bardzo proszę. Przechodzimy do głosowania. Kto jest za poprawką, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Głosowało 33 posłów, za 16, przeciw 16, jedna osoba się wstrzymała. Poprawka nie przeszła.
Więc bądźcie uczciwi, sprawiedliwi i rzetelni. Tacy jak ja. Nie kłamcie, nie oszukujcie, ale bądźcie naprawdę ludźmi. Dziękuję.
A może mam i chuj na to kładaj.